Dzień dobry, nazywam się Tymoteusz Gliszczyński, mam dwanaście lat i niedawno przeprowadziłem się ze Szczecinka, czyli mojego rodzinnego miasta, do Warszawy. E, bardzo lubię sport, zacznę od tej pasji, a będą trzy, <laughs> takie większe. E, od zawsze trenuję, e, trenowałem akrobatykę przez ponad siedem lat i lekkoatletykę przez cztery. E, I tak po prostu lubiałem być aktywny i cały czas oczywiście lubię, bo teraz trenuję boks. E, niedługo, chyba pięć miesięcy, e, pływam, e, też chodzę na kalistenikę, takie różne ćwiczenia, pompki, przysiady i tak dalej. E, to taka moja u mnie wręcz codzienność. E, no i drugą wielką pasją jest u mnie muzyka. E, skończyłem e, w Szczecinku szkołę muzyczną pierwszego i drugiego stopnia imienia Oskara Kolberga w Szczecinku właśnie. E, skończyłem pierwszy stopień, mm, grałem na gitarze, na fortepianie, śpiewałem w chórze i miałem zajęcia ogólnokształcące. E, gdzieś tam nawet mam to świadectwo. <laughs> E, no i trzecia pasja, oczywiście, no co, no gra aktorska, tak? E, kocham kamerę, uwielbiam przed nią być, już mam jakieś doświadczenie na planach. Grałem, e, miałem właściwie główną rolę w dwóch odcinkach e, serialu Na Sygnale. E, też niedawno wyszedł taki nowy serial Tylko nie piątek. Miałem tam główną rolę w jednym odcinku w dwudziestym piątym w Nowy Rok, Nowy Krok i jeden epizod. E, no i mój największy sukces, opera, opera Peter Grimes. E, premiera była w tym roku w czerwcu w Teatrze Wielkim Operze Narodowej. No jak już zaczynać teatr, to z grubej rury. <laughs> E, I miałem tam w reżyserii Mariusza Trelińskiego i miałem tam właśnie główną rolę dziecięcą. E, jeszcze zagrałem w takim jednym filmie e, Czerwone Maki, tak, niedługo, niedługo będzie premiera, piątego kwietnia. E, miałem tam epizod, byłem chłopcem bez ręki. <laughs> E, no i też z takich ogólnych rzeczy, które lu- lubię robić, e, to na przykład zacząłem teraz żonglować, e, chodzę na body percussion, czyli zamieniam swoją, perku- e, swoją perkusję w ciało, <laughs> swoje ciało w perkusję. E, odkrywam różne nowe pasje, na przykład niedawno zacząłem migać, e, uczę się języków, bardzo lubię to robić. E, także ogólnie lubię odkrywać też nowe rzeczy i świat i to jest fajne, moim zdaniem. I chyba tyle. <laughs> Dziękuję.